To jest historia, która mogłaby wydawać się scenariuszem filmowym, ale wydarzyła się naprawdę i sprawi, że zaczniesz kwestionować wszystko, co wiesz o miłości, pieniądzach i manipulacji. Margaret miała siedemdziesiąt pięć lat, gdy poznała Daniela, młodego mężczyznę zaledwie dwudziestoletniego. Była bogatą wdową, właścicielką kilku nieruchomości i fortuny zgromadzonej przez dziesięciolecia ciężkiej pracy u boku zmarłego męża. Mieszkała samotnie w posiadłości. Jej dorosłe dzieci żyły daleko i rzadko ją odwiedzały. Samotność ciążyła jej coraz bardziej, aż do dnia, w którym Daniel wszedł w jej życie. Pracował jako trener personalny w luksusowej siłowni, do której uczęszczała Margaret. Z uroczym uśmiechem i nieustanną uwagą wobec niej szybko zdobył jej zaufanie. Na początku były to tylko krótkie rozmowy podczas treningów, potem kawa po zajęciach, aż w ciągu kilku miesięcy stali się nierozłączni. Dzieci Margaret były przerażone, gdy dowiedziały się o ich związku. Próbowały ją ostrzec, o różnicy wieku, o możliwych intencjach Daniela, ale ona nie chciała słuchać. Po raz pierwszy od lat czuła się żywa, pożądana, kochana. Daniel sprawiał, że znowu czuła się młoda. Mówił dokładnie to, co chciała usłyszeć. Wykonywał romantyczne gesty, o których marzyła. Potem zaczęły się prośby. Najpierw drobne, zaległe rachunki, zepsuty samochód wymagający naprawy. Margaret pomagała bez wahania. Potem Daniel powiedział, że marzy o założeniu własnego biznesu, siłowni. Margaret uznała to za szansę, by pomóc mężczyźnie, którego kocha, w realizacji jego celów. Przelała mu pół miliona reali. Biznes nigdy nie powstał. Daniel zawsze miał wymówki. Problemy z dokumentami, nieuczciwi wspólnicy, biurokracja. I zawsze potrzebował więcej pieniędzy. Margaret wciąż dawała. Kupiła mieszkanie na jego nazwisko, spłacała długi, które, jak twierdził, miał wobec niebezpiecznych ludzi. Finansowała wspólne podróże do rajskich miejsc. Jej dzieci próbowały interweniować, nawet skontaktowały się z prawnikami, by wystąpić o ubezwłasnowolnienie. Ale Margaret była w pełni przytomna umysłowo. Miała prawo robić ze swoimi pieniędzmi, co chciała. W ciągu trzech lat związku Margaret przelała Danielowi oszałamiającą sumę dwudziestu dwóch milionów reali. Fortunę, którą budowała całe życie, roztrwoniła w zastraszającym tempie. Ale wierzyła, że to prawdziwa miłość, że Daniel naprawdę się o nią troszczy. Aż pewnego dnia wszystko runęło. Margaret postanowiła zrobić niespodziankę i pojechała do mieszkania, które kupiła Danielowi. Użyła swojego klucza, a po wejściu zastała wstrząsającą scenę. Daniel był tam z młodą kobietą w swoim wieku, śmiali się, pili drogie wino, czuli się zupełnie swobodnie. Prawda spadła na Margaret jak kubeł lodowatej wody. Nie była jego dziewczyną, była sponsorką.
Daniel nigdy jej nie kochał. Widział w niej jedynie okazję do szybkiego wzbogacenia się, wykorzystując emocjonalną pustkę samotnej kobiety. Kiedy go skonfrontowała, nawet nie próbował zaprzeczyć. Zaśmiał się jej w twarz, mówiąc, że była naiwna, wierząc, że młody mężczyzna taki jak on mógłby naprawdę być zainteresowany starą kobietą. Te słowa ugodziły ją jak noże. Margaret wyszła stamtąd zdruzgotana. Zwróciła się do swoich dzieci, które, mimo bólu i żalu, ją przyjęły. Próbowała pozwać Daniela, by odzyskać choć część pieniędzy, ale on był przebiegły. Wszystkie przekazy były darowiznami dobrowolnymi, bez umowy, bez formalnych zobowiązań. Prawnie nie można było wiele zrobić. Historia Margaret rozeszła się szeroko, trafiła na łamy gazet i do programów sensacyjnych. Stała się symbolem tego, jak samotność czyni nas podatnymi na emocjonalnych drapieżników. Daniel nigdy nie poniósł konsekwencji karnych. Kontynuował życie z milionami, które otrzymał, podczas gdy Margaret musiała sprzedawać swoje nieruchomości, by utrzymać dotychczasowy poziom życia. Lekcja tej historii była bolesna, lecz konieczna. Prawdziwa miłość nie wymaga dowodów finansowych. Gdy ktoś, kto rzekomo cię kocha, ciągle prosi o pieniądze, pora zastanowić się nad jego prawdziwymi intencjami. Sama różnica wieku nie jest problemem. Ludzie w różnym wieku mogą się naprawdę kochać. Problem pojawia się wtedy, gdy istnieje wyraźna nierównowaga sił i jedna strona wykorzystuje drugą. Dziś Margaret żyje z o wiele mniejszym majątkiem, ale mówi, że nauczyła się najdroższej lekcji swojego życia. Samotność boli, lecz bycie wykorzystanym boli nieskończenie bardziej. Ta historia jest ostrzeżeniem dla wszystkich, zwłaszcza dla osób starszych i wrażliwych. Emocjonalni oszuści istnieją i są niezwykle biegli w rozpoznawaniu i wykorzystywaniu ludzkich słabości. Chroń swoje serce, ale chroń też swój majątek. A jeśli znasz kogoś, kto może przechodzić przez podobną sytuację, nie oceniaj. Zaoferuj wsparcie i pomóż tej osobie zobaczyć rzeczywistość, zanim będzie za późno. Margaret spędziła miesiące w głębokiej depresji. Jej świat zawalił się w jednej chwili. Nie tylko dlatego, że straciła pieniądze, lecz dlatego, że została oszukana w sposób najbardziej intymny. Nie mogła pojąć, jak ktoś, kogo obdarzyła pełnym zaufaniem i czułością, mógł posłużyć się jej uczuciami jako narzędziem manipulacji. Czuła się jak dziecko we mgle, pozbawione kierunku i sensu. Dzieci starały się ją wspierać, lecz rany były głębokie. Margaret była kobietą dumą, przyzwyczajoną do tego, by pomagać innym, a nie być ofiarą. Najtrudniejsze było dla niej przyznać, że dała się zwieść. W jej oczach miłość miała moc uzdrawiania, a nie niszczenia. Przez długie tygodnie prawie nie wychodziła z domu.
Zasłaniała okna, nie odbierała telefonów, przestała uczęszczać do kościoła i na spotkania towarzyskie, które kiedyś dawały jej radość. Jej dom, niegdyś pełen światła i muzyki, pogrążył się w ciszy. Jednak pewnego ranka, kiedy siedziała na tarasie i obserwowała wschód słońca, coś w niej drgnęło. Pomyślała o swoim zmarłym mężu. O tym, jak razem budowali wszystko, co miała. O jego sile, cierpliwości i poczuciu humoru. I po raz pierwszy od miesięcy zapłakała nie z żalu, lecz z wdzięczności. Zrozumiała, że życie, które przeżyła, było pełne wartości, a jeden oszust, choć zniszczył jej spokój, nie miał prawa odebrać jej sensu. Od tego dnia zaczęła powoli wychodzić z mroku. Najpierw wyszła na spacer do parku. Potem odwiedziła starą przyjaciółkę. Zaczęła gotować dla sąsiadów, którzy wcześniej pomagali jej, gdy była w trudnym stanie. Małymi krokami odzyskiwała poczucie kontroli. Jej córka, psycholog, zaproponowała, by Margaret zapisała się na grupę wsparcia dla ofiar oszustw emocjonalnych. Na początku się wahała, wstyd była ogromny. Ale gdy w końcu poszła, zrozumiała, że nie jest sama. Słuchała historii innych kobiet i mężczyzn, którzy również stracili fortuny i godność w imię fałszywej miłości. To doświadczenie ją odmieniło. Z czasem zaczęła mówić publicznie o swoim doświadczeniu. Najpierw w małych grupach, później w audycjach radiowych i lokalnej telewizji. Chciała ostrzegać innych, by nie popełniali jej błędu. Niektórzy ją podziwiali, inni krytykowali. Mówili, że była naiwna. Ale Margaret wiedziała, że prawdziwa siła polega na tym, by przyznać się do własnych słabości i uczynić z nich lekcje dla innych. W międzyczasie Daniel zniknął z jej życia całkowicie. Ostatnie, co o nim słyszała, to plotki, że wyjechał za granicę z nową partnerką, jeszcze młodszą niż poprzednia. Margaret już go nie nienawidziła. Zrozumiała, że ludzie tacy jak on są więźniami własnej pustki. Mogą zdobywać wszystko, ale nigdy nie zaznają spokoju. Kilka lat później Margaret sprzedała ostatnią z luksusowych nieruchomości, które pozostały po mężu, i przeprowadziła się do mniejszego domu na wsi. Tam zaczęła nowe życie. Spędzała czas z wnukami, pisała pamiętniki, sadziła kwiaty w ogrodzie. Czasami wspominała Daniela, ale już bez bólu. Zrozumiała, że przebaczenie nie oznacza usprawiedliwienia zła, lecz uwolnienie samej siebie od ciężaru nienawiści. Powiedziała kiedyś swojej córce: on zabrał mi pieniądze, ale nie zabrał mi duszy. Jej historia zaczęła krążyć w internecie, inspirując innych. Kobiety i mężczyźni z całego kraju wysyłali jej listy, dziękując za odwagę i szczerość. Niektórzy mówili, że dzięki niej zerwali toksyczne relacje.
Margaret stała się symbolem przetrwania i odbudowy. W wieku osiemdziesięciu lat napisała książkę zatytułowaną Miłość, która mnie okradła i siła, która mnie ocaliła. Książka odniosła niespodziewany sukces. W wywiadach mówiła: nie żałuję, że kochałam. Żałuję tylko, że nie kochałam siebie wystarczająco, by się ochronić. Kiedy zapytano ją, czy wierzy jeszcze w miłość, odpowiedziała z uśmiechem: tak, ale teraz wiem, że miłość zaczyna się w sercu, które jest spokojne, a nie w sercu, które się boi. Margaret dożyła dziewięćdziesiątki. Zmarła spokojnie we śnie, otoczona rodziną, która w końcu zrozumiała, że jej historia nie była hańbą, lecz przestrogą. W testamencie nie pozostawiła wielkiego majątku, ale zapisała coś cenniejszego, list do swoich dzieci i wnuków. Pisała w nim: nie pozwólcie, by wasza wartość była mierzona tym, co możecie dać innym. Kochajcie, ale mądrze. Ufajcie, ale obserwujcie. I pamiętajcie, serce, które kocha, jest darem, ale musi być chronione. Po śmierci Margaret jej historia nie zniknęła. Przeciwnie, nabrała nowego życia. Jej książka stała się źródłem wsparcia dla tysięcy ludzi na całym świecie, zwłaszcza dla tych, którzy zostali zranieni przez manipulację emocjonalną. W bibliotekach i klubach dyskusyjnych cytowano jej słowa o odwadze, samotności i przebaczeniu. W szkołach psychologicznych przytaczano jej przypadek jako klasyczny przykład oszustwa afektywnego, czyli wykorzystania emocji jako środka kontroli. Psycholodzy analizowali jej zachowanie i wskazywali, że Margaret nie była naiwna, jak często sugerowano. Była po prostu człowiekiem głęboko spragnionym bliskości. Po śmierci męża została sama z ogromnym majątkiem, ale i z pustką, której żadne bogactwo nie mogło wypełnić. Daniel z wyczuciem i chłodną precyzją wypełnił tę przestrzeń. Słowami, gestami, dotykiem. Nie zdobył jej pieniędzy siłą, lecz przez emocjonalne uzależnienie. To właśnie w tym tkwiło okrucieństwo jego działania. Eksperci zauważyli, że w relacjach takich jak ta ofiara nie zawsze szuka miłości fizycznej, lecz emocjonalnego potwierdzenia swojej wartości. Margaret chciała znów poczuć, że jest potrzebna. W zamian oddała wszystko, co miała. Nie z chciwości, lecz z potrzeby bycia kochaną. Po jej śmierci córka opublikowała nieznane wcześniej fragmenty dzienników Margaret. W jednym z nich pisała: Kiedy Daniel mówił, że mnie kocha, chciałam mu wierzyć. Nie dlatego, że byłam głupia, ale dlatego, że człowiek, który długo żyje w ciszy, Słyszy w końcu echo nawet wtedy, gdy to tylko pusty dźwięk. Te słowa poruszyły tysiące czytelników. Dla wielu Margaret stała się kimś więcej niż ofiarą. Stała się głosem wszystkich, którzy zostali oszukani, ale postanowili się nie poddać. Kilka lat po jej śmierci zorganizowano fundację jej imienia. Fundacja Margaret, Siła po utracie. Pomagała osobom starszym, które padły ofiarą oszustw emocjonalnych lub finansowych. Jej motto brzmiało: zaufanie to dar, nie waluta. Fundacja działała w całym kraju, prowadząc kampanie edukacyjne, warsztaty psychologiczne i akcje społeczne. Paradoksalnie Daniel stał się symbolem wszystkiego, co ta fundacja zwalczała. Z biegiem lat pojawiały się pogłoski, że jego fortuny już nie ma. Widziano go w różnych krajach, pracującego dorywczo, żyjącego samotnie. Jakby życie samo wymierzyło mu sprawiedliwość. Nikt jednak nigdy nie wiedział tego na pewno. Córka Margaret napisała kiedyś w wywiadzie: Mama nauczyła mnie, że nawet w największym upokorzeniu można odnaleźć sens. Daniel był jej cieniem, ale dzięki niemu odkryła własne światło. To zdanie stało się symbolem całej historii. Z perspektywy czasu los Margaret pokazuje coś głębszego niż tylko dramat jednej kobiety. To opowieść o ludzkiej potrzebie zrozumienia, dotyku, uznania. O tym, jak emocje mogą nas uczynić zarówno pięknymi, jak i bezbronnymi. Świat często uczy nas, jak zarabiać pieniądze, ale rzadko jak rozpoznawać, kiedy ktoś nas wykorzystuje w imię miłości. W ostatnich latach życia Margaret mówiła często, że serce starzeje się najwolniej. I miała rację. Wiele osób po sześćdziesiątce, siedemdziesiątce, a nawet później wciąż pragnie kochać. Pragnie czułości, rozmowy, dotyku. W tym nie ma nic złego. Błąd zaczyna się dopiero wtedy, gdy pragnienie staje się słabością, którą ktoś inny zamienia w broń. Dlatego jej historia jest nie tylko przestrogą, lecz i przypomnieniem. Każda relacja, niezależnie od wieku, statusu czy pieniędzy, musi opierać się na wzajemności. Miłość, która wymaga transakcji, nie jest miłością, lecz handlem. W ostatnim rozdziale swojej książki Margaret napisała słowa, które dziś są wyryte na tablicy w siedzibie fundacji. Nie daj się przekonać, że jesteś zbyt stara, by kochać, ani zbyt bogata, by ktoś mógł cię zranić. Kochaj, ale z oczami szeroko otwartymi. To była jej spuścizna. Mądrość kobiety, która straciła wszystko, by odzyskać samą siebie. Historia Margaret kończy się spokojnie, niemal poetycko. Nie triumfem ani zemstą, lecz cichym pojednaniem. W ostatnim liście do wnuczki, napisanym kilka miesięcy przed śmiercią, zostawiła zdanie, które jej rodzina odczytała na pogrzebie. Życie to nie suma strat, lecz sposób, w jaki się po nich podnosimy.
Gdy słowa te zabrzmiały nad jej grobem, wiele osób płakało. Nie ze smutku, lecz z podziwu, bo w swojej porażce Margaret odnalazła coś, czego Daniel nigdy nie posiądzie – godność. I tak właśnie zapamiętano ją. Nie jako staruszkę, którą oszukano, ale jako kobietę, która miała odwagę pokochać, upaść i powstać silniejszą. Jej historia nadal jest opowiadana nie po to, by wzbudzać współczucie, lecz by przypominać, że serce, choć kruche, potrafi przetrwać wszystko.